Dzień dobry, witam was serdecznie w pierwszym vlogu takim gospodarzowym w tym roku, bo nie było już trochę go, chyba od zeszłych żniw. E, no i tak, mamy dzisiaj dwudziestego siódmego kwietnia. Ja chciałem wam pokazać, e, bo jestem na takim przejeździe rowerowym. Wieczorkiem fajnie tak się przejechać. I chciałem wam pokazać, jak wygląda rzepak po mrozach w fazie kwitnienia. Jest to, można powiedzieć, taka faza, gdzie ten rzepak no, jest w dojrzałej okazałości jakby kwitnienia. I chciałem wam pokazać, jak to u nas tutaj na tym moim rejonie wygląda ten rzepak. Ogólnie rzepak ładny. Jest tu chyba bezorka, podejrzewam, tak, bo są jakby, no jest dużo słomy po pszenżycie. I chciałem wam pokazać yy, rzepak. Tutaj idę bardziej ścieżką do góry i tak obserwuję, że no nie ma jakiegoś tam dużego mm, dużego poszkodowania przez mróz. Bardziej tam, gdzie tak wiecie, się to opadało, to wszystko, no to jest gorzej. Jak wchodziłem w łan, no to było bardziej yy, tam jakieś jakby, jakby wam to zobrazować, po prostu było oderwane, nie chcę tutaj urywać, oderwany był cały ten y, kwiatostan i w miejscu, gdzie było oderwane, zrobiło się czarne i powyginane, gdzieś tu, gdzie niegdzie jest taki powyginany. No co, mróz w takich, w takim, w takim, w takiej dojrzałości rzepaku może spowodować naprawdę duże straty. Yy, też ja mam wrażenie, że taki mróz jest gorszy niż, yy, niż grad, który był w zeszłym tygodniu chyba, też tam blisko mnie. Yy, pocięło rzepak w pizdu, rzepaku już tam nic nie ma. No nieciekawie to wygląda. Ja też u siebie na działce walczę z mrozem, chociaż no tam za dużo nie ma jak powalczyć. Bób przykrywam doniczkami. Niewiele to pomoże, bo doniczki są mm, dziurawe od dołu. No ale zawsze coś tam okryje ten, że tak powiem, korzeń. Jest to stosowane u mnie już od, można powiedzieć, dwóch lat. Odkąd takie mrozy są.
No i co, no. Walczymy jakoś tutaj. Dzisiaj ma być chyba ostatnia noc z przymrozkiem. Dzisiaj było nawet minus sześć. Także no nieciekawie to wygląda. Mówię, trafiła się okazja, to wam nagram, pokażę, jak wygląda rzepak u nas. I to naprawdę fajnie wygląda. Także chciałem tu wam jeszcze pokazać. O, właśnie o tym mówiłem, że rzepak jest e, połamany, tak? I po prostu no, robi się tutaj od mrozu jakby jakaś choroba, coś takiego. Dokładnie się nie znam. O, no zobaczcie. To jest właśnie efekt mrozu. Tam, gdzie jest najgorzej, tam gdzie są moim zdaniem doły, to jest najgorzej. Tam, gdzie jeszcze u góry, to tak bardziej on się mm, po prostu walczy. Także no co, tak to by wyglądało. Dosyć ładnie świeci, no ale coś tam w nocy jeszcze pewno będzie. Także tak to u nas wygląda. Słyszałem, że sadownicy znowu no dostali, gdzieś tam było minus sześć i zabiło wszystko. Minus siedem nawet było. Teraz dokładnie nie wiem gdzie. No ale co zrobisz? Tam są dopiero straty. Nie życzę nikomu czegoś takiego. <sighs> Także no co. To by było na tyle. I do kolejnego vloga. Na razie, cześć, tak na szybko.